E, siemanko. Zagramy sobie dzisiaj w Smite'a. No, jest ze mną CzubQ i Swater.
Witam.
Siemka.
Hello. Uprzedzam, że w Smite'a strasznie lamie.
Zresztą jak my wszyscy.
Jak zwykle.
No, ty się nie odzywaj.
No, dokładnie.
Oj tam.
Człowiek, który ma cały czas staty jedenaście zero. Cheater.
Teraz tak nie będzie.
O, zapomniałem sobie te... Fuck! Mówiąc lamie, właśnie to miałem na myśli.
Lol, padłem. Jak? Kiedy?
Dobra, jednak nie lamię tak bardzo.
<laughs>
Ej, dobra, tak średnio mi H P zostało.
To wracaj.
Fuck! Nie zdążę! Jak zwykle...
Aj, aj.
Jak zwykle nie wiadomo, o czym myślałem i się zagapiłem. Fuck this shit, kurde. O, ale...
Moby, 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 lecą.
Ej, dobra, czekajcie.
Nie tylko moby. Lol, mamy Boga.
No, nie pierdziel.
Czekajcie, pokupuję sobie. Dobra. Jest jakiś już itemek. O, po prostu multi mam.
O, ja też. Nawet nie widziałem kiedy.
Dobra, lecę naprzód, mimo że jako łucznik powinienem się trzymać z dala.
Swater powinien być na przodzie.
Oj tam. No przeciwna Artemis ma dość mało życia. No dobrze, dobrze, lejemy, lejemy Zeusa.
Dobra.
Kolejna asysta.
Kto zabrał?
No ten. Jak on tam? Anhur.
Nie wiem, ja asystę dostałem.
Ja też.
Którą z kolei. <laughs>
Za to, że dostałem...
Drugą.
Za to, że akurat użyłem tego ulti, nie? I go przyparłem do muru tak lekko.
Lol, muszę beknąć.
No mi dużo many nie zostało.
Kupujcie sobie skille na manę, bo są tanie i dużo dają.
No, no kupiłem sobie, kupiłem.
Ja musiałem akurat, bo miałem trochę mało życia.
Jak tam wynik? No, przegrywamy lekko.
No...
Się nadrobić. O, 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 o.
Nie wiem, dostałem multi. Fuck.
Dobrze, wbijam ulti.
Ale zlamiłem. Teraz?
No teraz.
Nie zgraliśmy się.
No teraz.
Nie zgraliśmy się.
To trzeba się zgrać?
O, nie, Bizon.
Nie, nie trzeba.
Po co się zgrywać? Lepiej biec na oślep.
Szwiński, widziałeś to? Ile jej zostało H P?
Widziałem.
Dwa?
Nie wiem. Nie, więcej troszkę, ale na hita by padła.
Dobra, sobie Petera ulepszyłem. Dobra, kończą się żarty. A mówiąc kończą się żarty, mam na myśli to, że zaraz padnę. Fuck! Dobra, Bizon robi piękny odwrót.
Ty zaraz padniesz.
Nie no, mam prawie pełne H P, ale many nie mam. A poza tym trochę pieniędzy się zbierało.
Mam strasznie mało Magic Defa. Ja nie wiem, co ja robię. Ładuję wszystko pod ataka.
Ale trzeba się tymi, kurde. Mędy jedne. Gdzie mnie tu?
Dziabać hamów.
Mędy społeczne.
O, co to było?
O, tak trochę dostałem.
Geniusz.
Dobra, dawajcie, dawajcie, wbijaj, wbijamy w nich. O. Trochę H P.
Nie wiem. Mój atak jest zadziwiająco dupny.
Water kiedy ulti?
Ja mam ulti, ja mam ulti jak coś.
Y, ja już te, ja też mam, ale mają za dużo życia.
Ja też mam.
Dobra.
LOL!
Wszyscy mają ulti, nikt nie użył. <laughs> No ja już użyłem.
Dawajcie ulti.
Szybko!
Aj, no bo taką lipę trochę mamy. Fuck. Zwiewam, zwiewam. Ej, goni mnie menda.
To co ja mam powiedzieć?
Nikt cię nie goni.
No ale ten mnie gonił, ten, ten... Nie, nie, nie pamiętam jak się gości nazywa.
A, zginąłem. Jak tam idzie?
Ej, padnę, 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 padnę. Padłem. To było do przewidzenia.
LOL. Tu gdzieś Hel jest, a ja z nią szans nie mam.
No jest, jest.
Nie, akurat ta Hela jest dość słaba.
Ona robi... Ale ona mi taki damage robi, bo wiesz, nie mam nic, nie, nie mam nic pod Magical Defa.
No... No mi też ładnie, mi też ładnie, kurde, właśnie przed chwilą zadała.
Ona zadaje dużo, ale też dostaje ładne buły, więc taka wymiana ognia.
No. No niby tak, pod warunkiem, że masz dobrze postać rozwiniętą.
A.
Ładnie. Dawaj, gonią.
A i tak trochę dostajemy w dupę, nie?
Nie.
Mm.
No w sumie teraz jest akurat wyrównane, ale tak...
No teraz remis jest.
Fuck, dostałem ulti.
Mm, asysta. Lubię to.
O, wow. Zapodałem ulti jak coś.
Okej.
No ja też.
Ja niestety jeszcze nie mam.
Szybko, szybko, Bizon kradnij killa! Fuck.
<laughs>
Co się śmiejesz? A, trzydzieści cztery H P.
Nie.
Fuck.
Zeus się dorwał.
Oj.
No, niestety.
W ogóle mamy tu Lokiego, on tak...
Tak, o tym właśnie mówiłem, e, mówiąc e, Bizon lami.
To było zlamienie.
Mm.
Nie mówcie, dobrze wam idzie.
To. Dobra, na pewno zobaczmy teraz Swatera. pięć jeden. E, Swater, chcesz nam się wytłumaczyć z czegoś, ty cheaterze?
Ja mam trzy cztery.
E, nie.
Lać go. Ale nie mnie, idioci.
<laughs> Chodzi o ten deszcz strzał?
Nie, mówiłem do minionów tamtej drużyny.
A. Ej, dobra, brać tego dziada tam.
Hmm, chciałbym. Naprawdę.
Mateusz, co ty wiesz o zabijaniu?
Że ginę.
Fuck, to nie było dobre. Rzuciłem się tak trochę sam na wszystkich.
<laughs> Aha, kamikadze.
Ja spierdzielam. Do naszej tajnej bazy, o której nikt nie wie.
No, jest taka mała.
Takie tam sobie.
Dobra, z itemkami nieźle stoję. Tak myślę. Co nie zmienia faktu, że dalej lamię.
Wow, wow.
Ale ta hel irytuje.
I mam taki pomysł. Zagrajmy drużynowo.
Okej. Lejemy hel.
Dobra.
Okej.
Dobra.
Dobra, odpuśćmy.
Nie.
Lać ją, lać, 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 lać. Szyb...
Wow.
O, lepiej tam nie wchodź. <laughs>
Ta. Szybko, bizon, kradnij kile. Fuck, już jest po mnie, zamroził mnie i mnie leją. A nie, udało mi się uciec. Prawie.
Ja, ja, <laughs> prawie.
Przez tą lodową ścianę wpadłem, kurde. Tak, zero cztery, brawo Bizon, jesteś zawodowym graczem.
Zawodowo lamisz.
No. O, o, atak speed ten, fajnie, nie stać mnie.
Tak się bizon zabiera kile.
Złodziej.
Uwaga, lecą. Chyba nie, jednak nie.
Tak, zero cztery, brawo Bizon, jesteś zawodowym graczem.
Zawodowo lamisz.
No. O, o, atak speed ten, fajnie, nie stać mnie.
Tak się bizon zabiera kile.
Złodziej.
Uwaga, lecą. Chyba nie, jednak nie.
Wow, wow, wow. A. Znów zedłem.
No chyba nie.
Znów remis. Zobaczcie, remis jest.
Dobra, ja tu pomagam naszym.
Ja uciekam przed hel. Lejmy mi...
Fuck!
Lejmy miniony.
Ej. Ej, tak trochę, o, wygrywamy niewielką przewagą punktów.
No.
O nie, nie! Szybko, szybko!
Rozbieraj się.
Dobra, to sobie ulepszę. Na razie nic więcej nie kupimy. Bida.
Bizon, ty jak masz ulti swoje, to wiesz jak rób? Stunuj, jak gość jest stunowany, kładź pod niego te plącza i dalej go już naparzasz.
Ej, mówię, ja lamię. Co ty, co ty do mnie mówisz?
Ale... Ale spróbuj chociaż.
O, ładnie, ładną serię ode mnie dostali. Fuck, zamrozi mnie, że jest po mnie, nie?
Też może być.
No nie, gościu bije jak baba. Gościu jest kiepski, o tyle dobrze. Przynajmniej ta postać jest kiepska.
Dobra, mieliśmy grać drużynowo. Mam ulti załadowane jakby co.
To dobrze, ja też mam ulti, ale nie mam życia.
A ja, dos- a ja dostaję w pizdę tak trochę. Ja za trzy sekundy będę miał. Dobra. Wybiegamy.
Wait for me!
Dawaj, Swatter, biegniemy, biegniemy. Rozgrywka drużynowa, kurwa.
Lejemy go!
Dobrze, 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 dobrze.
Fuck! Mój pierwszy kill w tej rozgrywce. Ludzie, róbcie zdjęcia, róbcie screeny.
Mamy filmik!
Tak, dzwońcie do rodzin.
<laughs> Dzwońcie do rodzin. Bizon kogoś zabił.
Bizon, nie radzę. Jesteś sam.
Walisz. Walić to.
Dobra, jak tam sytuacja na froncie?
E, Bizon ma, e, Bizon ma jednego killa, więc może poszaleć. Ej, dobra. Jezu, dwadzieścia H P miałem.
Oczywiście kto mi zabrał killa? <laughs>
Kto? Co?
Yy, nie wiem.
Ja też nie.
<laughs> No to fajnie. Dobra, szybko, szybko itemki.
Moby. Trzeba się skupić na mobach też, bo
No właśnie to robię.
No, trochę sobie H P.
walka, walka bardzo, bardzo wyrównana.
No.
No, tak dostajemy w pizdę jednym punktem. Nie wiem, po co to użyłem. <laughs>
Założyłeś.
E, tego deszczu strzału, tak wiesz, ale pod trójeczką miałem.
A, okej.
Jakoś tak mi palec drgnął.
Okay. Ja też dostaję. No, nie! Nie!
Fuck.
Lol, mam jedenaście H P. Miałem.
Przeżyłeś, prawda?
Nie.
E, przeżyłeś.
Hmm. Ta Hel ma piętnaście kili, ty.
Ja.
Swatter ma siedem do dwóch. Chyba włączył cheaty właśnie.
No, coś też mi się tak nie zgadza. Dawajcie, dawajcie,
Swatter?
Oj tam.
ciśniemy Zeusa.
Nie wiem.
Jak da radę.
Dostaję znowu w picze. Uciekam stąd.
Jak da radę, to najlepiej byłoby hel cisnąć, bo...
Nie wiem, uciekam. <laughs> Nie no, dobra. Pójdę sobie trochę jeszcze podregenerować.
No.
Czekaj, Swater!
Oni mi tego chwila.
Czekaj!
Rozbierz się. Dobra, Swater, już lecę, już lecę.
Hel cię goni.
Dobra. Mam hel.
Se może mnie gonić.
Dawaj, lej ją, lej!
No ucieka, ucieka, Menda.
Nie ucieknie. No. Tak w plecy.
Kto padł?
Ja w plecy dostałem.
W dupę.
No, też można tak powiedzieć. Lol, wiać.
O, o, lejemy, lejemy yy, Ymira.
No. Gościu został sam, jest tak trochę w dupie. Fuck, zamroził mnie.
Mnie też. A, hell.
O. Ale w picze ładnie dostałem teraz.
Ja też. Dobrze, dobrze, kurde, wyrównany taki wynik.
Plecy.
Fuck.
Hell, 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 hell. Bicie hell, dobra.
No nie wiem, ja mało H P, wróciłem na spawna.
Poszła. Tak jak ja.
Dobra, szybko sobie coś kupmy. A nie, to już mam, dobra. Mm.
Wow.
Trochę do Magicala może.
Ulti.
Ej, przegramy, przegramy.
Nie.
Nie!
Kurde, jaka synchronizacja.
Mówię nie, nie przegramy, to nie przegramy.
Dobra, ja osłaniam tutaj.
Jak teraz ich zniszczymy, lejcie, lejcie, lejcie.
Dzięki, Bizon, za ulti.
Spoks. To nie zmienia faktu, że padnę.
Dawaj, uciekaj.
Double kill. Lejcie moby, wszystko lejcie.
A nie mogę, nie mogę, kurde.
A.
Dostałem ostro w picze i musiałem wrócić.
Dobrze, lodowy.
No, to już był przed portalem, dobra.
Ej, dziewięć zostało.
Dobra, ja tutaj bronię, wyjdźcie na atak.
Wow. Ra.
Czekaj, Bizon, pomogę ci, bo Hel idzie.
No, widzę właśnie.
Lejcie, lejcie moby.
Dobra.